Cześć kochani, tu Daria z Laboratorium Papieru. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem. Albumem ślubnym wykonanym z kolekcji Say Yes Fabryki Dekoru. Jest to album typowo ślubny na zdjęcia z uroczystości. I tak, zaczniemy od tego, że album ma wymiary 20 na 25 i grzbiet 8 cm. Album jest bindowany moją wariacją na temat systemu Hidden Hinge Plus, ale nie jest to system Hidden Hinge Plus. To znaczy w sumie ja nie wiem, jak tak naprawdę się go robi, wiem tylko, że to, co tutaj mam takie przeduszki, więc tam to jest, ale jak ma być, to nie wiem i zrobiłam po swojemu po prostu, jak mi było wygodnie. I co użyłam do tego albumu? Mamy okładkę laminowaną, to jest z Craft O'Clocku. Mamy czarny papier bazowy, mamy złoty papier metaliczny. Mamy również tutaj przepiękną taką wstążkę z różyczkami. To jest z elementów do wycięcia ten napis, serduszko wycięłam wykrojnikiem. Z tyłu jest tylko moje logo. Zawiązywany jest na dwie wstążki, jedną rypsową, jedną szyfonową. I ma 2, 3, 4, 5, 6 kart. I w środku prezentuje się tak, tylko żeby się zmieścić teraz w kadrze. Tutaj mamy delikatną kompozycję i na pierwszej stronie mamy kieszeń. W kieszeni są dwie maty plus taguś z kolekcji. Te dźwięki, które możecie słyszeć, to mój kot się bawi. Ale wracając do tematu albumu, tutaj jest dziurkacz z Marty Stewart, to jest Cherished, jeżeli się nie mylę. Mamy koronkę tą kupioną na Ali. To jest ta sama wstążka. Otwieramy na magnes. I tutaj mamy tak, z tej strony mamy jedno miejsce na zdjęcie i wyciąganą matę spod spodu. A tutaj mamy zawiązywane na sznureczek. Się otwiera. Tu są dwa miejsca, albo cztery, bo można wkleić dwustronnie. I tu jest taka kieszonka z dwoma tagami. I to jest kieszonka z Ali. Tagi są z Wiara, sznureczek, jak to sznureczek wszędzie można dostać, to jest woskowany. To jest z dziurkacza z PK Tools.
Tylko to jest dziurkacz brzegowy, a ja go przerabiam właśnie na taką wersję do zamykania, bo wersja dziurkacza brzegowego niekoniecznie mi odpowiada, ale za to jako takie trzymadełka już super. Ok. Otwieramy, pomiędzy stronami mamy miejsca na zdjęcia, poziomy 10 na 15. Przechodzimy dalej. Tu mamy jedno duże miejsce plus dodatkowe, zamykane na wskazówkę. Kolejna strona, zawiązywane na wstążeczkę. To jest foliowe. I tutaj jest dziurkacz też z EK Tools. Nie wiem, czy wy go widzicie w ogóle. Taki z dziureczką tylko w środku. Tutaj wszystko to są napisy i elementy z kolekcji. Tutaj również mamy miejsce na jakieś zapiski. Całość zamykamy i zawiązujemy na wstążeczkę. Ok. Przechodzimy dalej. Pomiędzy stronami znowu mamy miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy dwa poziomy 10 na 15 plus jedno pionowe 13 na 18. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy kieszonkę foliową, w której są maty. I tutaj się zamyka na magnes. Tutaj to wszystko to są elementy z kolekcji. Następna strona. Również foliowa, częściowo. Podnoszony magnes. I tutaj mamy kolejne miejsca na zdjęcia. Może się wydawać, że ta czarna baza nie pasuje do zdjęć ślubnych, natomiast to, co zostanie po wklejeniu zdjęć, to jest tylko taka delikatna czarna rameczka, która podkreśli pięknie zdjęcia, więc tutaj nie ma się czym w ogóle przejmować, bo będzie to przepięknie wyglądać, bo te papiery pięknie z czarnym współgrają, tym bardziej, że same mają w sobie sporo czarnych elementów. Znowu mamy miejsca na zdjęcia. Przechodzimy dalej, tutaj się otwiera. Tutaj mamy rameczkę, gdzie się zdjęcie wkłada od góry. Da mi się wyjąć? Nie. Nie uda mi się wyjąć, bo chyba jest przyklejone akurat tutaj, żeby wsunąć tylko. Wiecie co, robiłam ten album tak dawno temu, że już nie pamiętam. Ale chyba tak. Tutaj jest dodatkowa koronka też z Ali. Tu otwieramy w prawo, w lewo, w lewo, w prawo. Następna strona. Znowu otwierane na magnes. Tutaj są kieszonki. Można sobie tutaj coś wsadzić. Tutaj jest taka niby książeczka. Może być jako zakładka do czegoś. I ja ją tak mam włożoną, że tylko część, no otwórz się. Część jest tylko włożona.
Ok. I tutaj mamy jeszcze miejsce. Wy coś widzicie w ogóle? Tutaj jest kieszonka, gdzie można sobie włożyć też jedno zdjęcie. I kolejne otwierające się strony. Przechodzimy dalej. Kolejne miejsca na zdjęcia. I dalej ramki na zdjęcia. Tu są wkładane od góry te zdjęcia. Tu jest dla pani młodej i dla pana młodego. Teraz jak wam to pokazać, muszę to przesunąć na dół, bo to się otwiera do góry. I tutaj są miejsca na kolejne zdjęcia i pod spodem następne. Trochę się nie mieszczą, ale to wygląda tak. Uważam, że ten złoty papier pięknie podkreśla wszystkie tutaj elementy w tym albumie, bo te papiery też mają taką jakby złotawe, nie jest to złote, ale tak jakby złotawy nadruk. O. Tutaj też kolejne miejsca. Tu mamy coś a la kopertki. Otwieramy i tu mamy miejsca na zdjęcia. Tak samo jest w tej górnej. I to są ćwieki z Actiona. A te kółeczka są wycięte z wykrojnika z Crealize. Kolejna strona otwierana na magnes. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie. I tutaj jest już dodatkowa ukryta kieszonka też na zdjęcie. No, wlazuj. Jest. Zamykamy. Wracamy. Kolejne dwie strony z miejscami na zdjęcia i ostatnia strona prezentuje się tak. I tu jest otwierane na wstążeczkę. I tak, z tej strony mamy klapeczkę. Otwieramy miejsca na kolejne zdjęcia. Otwieramy całość. I tu mamy trzy miejsca na zdjęcia. Plus taką dużą kieszeń. I w tej kieszeni mamy jeszcze jedną taką zakładeczkę. Mamy kopertkę, którą jak rozwiążemy, to w środku jest miejsce na trzy zdjęcia. Na dwa, przepraszam. I tutaj też można wkleić zdjęcie. I kolejne dwie maty. Oczywiście tutaj można coś sobie jeszcze podokładać do tych kieszonek, bo nikt nie powiedział, że tak musi zostać tyle, ile jest. Można sobie dołożyć zdjęć. To jest zwykły czarny papier, więc nawet jeżeli by brakło tych mat, to spokojnie można sobie dociąć i dokleić zdjęcia na nie i wsunąć w tą stronę.
I zamykamy i to by było na tyle, jeżeli chodzi o album. Do albumu dorobiłam też kartkę, ale to sekundka, bo sobie to zwiążemy. Bo na ślub się nie idzie z pustymi rękami. Nawet jeżeli daje się album. Tylko też kartkę i kartka w moim przypadku wygląda tak. I jest to shaker, jest to wykrojnik. Zastanawiam się właśnie, ale chyba z Ali. Są papiery oczywiście z kolekcji, kwiatuszki są, te dwa duże są na pewno i ten z Woka. Tu są wszystko elementy z kolekcji, złoty papier i w środku są mikrokulki w kolorze złotym i to są mikrokulki z 13 Arts. I tak by to się prezentowało. I ani album, ani kartka nie są spersonalizowane. Jak będzie okazja, to będę wiedziała, dla kogo będzie ten album, to będę personalizować. Najprawdopodobniej wtedy tu się pojawią imiona Państwa młodych albo data. Zależy, co będzie potrzebne. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dajcie koniecznie znać, co o nim myślicie, a właściwie co myślicie o tym albumie. I do zobaczenia. Pa, pa!